Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Dzisiejszy fragment Ewangelii to Łukasz, rozdział 10, wiersze 13, 16. A fragment, który wziąłem, wybrałem na modlitwę i do porównania, to następujące zdanie. A Ty, kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione, aż do otchłani zejdziesz. To Biblia Tysiąclecia. W Biblii Pierwszego Kościoła natomiast mamy tak ciekawy przekład. I ty Kafarnaum czy aż do nieba się wyniesiesz, aż do dna odchłani się poniżysz. Całkowicie zmieniona forma w Biblii Tysiąclecia jest pytanie Jezusa czy ty Kafarnaum masz być aż do nieba wyniesione przez kogoś, tak? Przez Jezusa, przez sytuację, przez uprzywilejowane miejsce i tak dalej. A tutaj czy ty, kafarnaum, samo aż do nieba się wyniesiesz? Jeśli tak dalej będziesz czynić, że samo będziesz się do nieba wynosić, to samo też się poniżysz aż do dna piekła. No i to jest chyba wszystko w tym temacie, kochani, odnosząc to do naszego życia, że tak naprawdę, no właśnie, musielibyśmy sobie zadać pytanie, jak bardzo siebie jeszcze będziemy windować. Nieraz w tej, naszych, tej naszej pysze w relacjach do Boga i do drugiego człowieka myślę tu oczywiście przede wszystkim o sobie, bo im bardziej siebie winduję, wynoszę, tym bardziej sam siebie pogrążę, aż do dna otchłani, aż do dna piekła. Przedtem nas dzisiaj słowo chce przestrzec. I oto się, módlmy, by to słowo dało nam opamiętanie, byśmy sami z siebie nie wynosili się ani ponad innych, ani ponad ziemię, bo skończyć się to może bardzo boleśnie. Niech to Słowo nas przed tym broni i strzeże w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zostańcie z Bogiem do usłyszenia, do zobaczenia jutro.